Cześć wszystkim! Dzisiaj zabieram Was w podróż do starożytnej Grecji, by opowiedzieć o jednej z najbardziej fascynujących postaci z Olimpu, Atenie. Mądra, waleczna i niezwykle wpływowa. Zostańcie ze mną, bo historia jej narodzin to dopiero początek niesamowitych opowieści. Wyobraźcie sobie taką scenę. Zeus, król bogów, cierpi na potworny ból głowy. Ból jest tak silny, że prosi Hefajstosa, boskiego kowala, o rozłupanie mu czaszki toporem. I nagle z głowy Zeusa, w pełnej zbroi i z okrzykiem bojowym wyskakuje dorosła kobieta. To właśnie Atena. Tak, dobrze słyszycie. Nie miała dzieciństwa. Od razu była gotowa do działania. To tłumaczy, dlaczego nazywano ją boginią mądrości zrodzoną z myśli. Atena nie była tylko mądra. Była też boginią wojny, ale nie takiej dzikiej i krwawej jak jej brat Ares. Atena patronowała wojnie strategicznej, sprawiedliwej obronie i przemyślanej taktyce. Dlatego właśnie stała się opiekunką wielu greckich herosów, takich jak Herakles, Perseusz czy Odyseusz. To ona podarowała Perseuszowi lustrzaną tarczę, by mógł pokonać Meduzę bez patrzenia jej w oczy i zamienienia się w kamień. Jej imię jest też nierozerwalnie związane z jednym z najsłynniejszych miast świata. Wiecie, o jakim mieście mowa? Oczywiście o Atenach. Legenda głosi, że Atena rywalizowała z Posejdonem, bogiem mórz, o to, kto zostanie patronem miasta. Posejdon uderzył trójzębem w skałę, z której wytrysnęło źródło słonej wody. Z kolei Atena podarowała mieszkańcom drzewo oliwne, symbol pokoju, płodności i bogactwa. Ateńczycy uznali jej dar za cenniejszy i tak miasto zyskało swoją patronkę. Ale to nie wszystko. Atena odegrała kluczową rolę w jednym z największych konfliktów mitycznego świata – wojnie trojańskiej. Pamiętacie historię o złotym jabłku z napisem „Dla najpiękniejszej"? Atena obok Hery i Afrodyty ubiegała się o ten tytuł. Gdy Parys, książę trojański, wybrał Afrodytę, która obiecała mu miłość najpiękniejszej kobiety na świecie, Heleny, Atena poczuła się urażona. Wraz z Herą stanęła po stronie Greków, aktywnie pomagając im w walce. Doradzała greckim wodzom, ochraniała Diomedesa w bitwie, a co najważniejsze, to ona podsunęła Odyseuszowi pomysł budowy konia trojańskiego. Bez jej strategicznego geniuszu Troja prawdopodobnie nigdy by nie upadła. Była też mistrzynią rzemiosła, zwłaszcza tkactwa.
Tu jednak pojawia się też mroczniejsza strona jej charakteru. Istnieje mit o Arachne, śmiertelnej dziewczynie, która twierdziła, że tka lepiej niż sama bogini. Atena, urażona w swojej dumie, wyzwała ją na pojedynek. Obie stworzyły przepiękne tkaniny, ale dzieło Arachne przedstawiało bogów w niekorzystnym świetle, ukazując ich miłosne podboje i wady. Rozwścieczona Atena podarła jej pracę i zamieniła Arachnę w pająka, skazując ją na wieczne tkanie sieci. To pokazuje, że nawet bogini mądrości potrafiła być zazdrosna i porywcza. Atena, córka Zeusa, bogini mądrości, strategii wojennej, rzemiosła i sprawiedliwości. Opiekunka herosów i miast, kluczowa postać wojny trojańskiej. Jej historia to opowieść o potędze intelektu, odwadze, ale też o boskiej dumie. Jej symbolem jest sowa, uosobienie mądrości oraz drzewo oliwne, które podarowała ludziom. Mam nadzieję, że ta krótka podróż do świata greckich mitów Wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie poznać historię innych bogów i herosów, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów.